Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Kamery Mio, nowa jakość nocnych nagrań. Informacje o tym, jak stać się właścicielem wymarzonego Harley'a Davidsona. Profesor Igor testuje Triumpha Rocketa 3. W Vintage Garage spotkaliśmy kultową gazelę. Co do motocykli, to jest parę technik. Można przyjść z pęgą pieniędzy, położyć na stole i powiedzieć: proszę mi zapakować ten motocykl, do tego kurtka, buty, spodnie. Można też motocykl wziąć w leasingu. To jest kolejna opcja, o czym zawsze przypominamy. Mój kolega stomatolog jeździ motocyklem, który jest w leasingu, bo musi dowieźć na przykład materiały do specjalisty, który później wykona Państwu ząbek na środku uśmiechniętej twarzy. I to wszystko tak mniej więcej działa. Natomiast jest jeszcze jedna forma. I tutaj, Marcin, powiedz, jak można jeszcze wejść w posiadanie motocykla, niekoniecznie od razu na 10 lat.
No u nas ciekawą ofertą to jest wynajem motocykli. To znaczy my jako autoryzowany partner Harley Davidson Rentals mamy, w tym roku mieliśmy flotę 6 motocykli, w przyszłym roku będzie to około 8 do 10 motocykli. Motocykle można wynająć na dzień, na weekend, na 2 tygodnie, na miesiąc, albo praktycznie także na cały sezon.
No właśnie, bo to jest też ciekawa opcja, mieć taki motocykl, nie martwić się jego przeglądy, tego typu rzeczy. Czy jest jakieś ograniczenie kilometrów, które można przejechać takim motocyklem?
Znaczy nasza oferta jest skonstruowana w ten sposób, że nie narzucamy klientom maksymalnego limitu kilometrów. Oczywiście się to wiąże ze zniesieniem dziennego limitu, który wynosi 350 kilometrów za dodatkową opłatą. W tym roku muszę powiedzieć, że rzadko się zdarzało, że musieliśmy charge'ować za dodatkowe kilometry. Staramy się też tego nie robić. Klienci są świadomi, że jeżeli gdzieś jadą w Europę na zloty, no to te parę tysięcy kilometrów nawiną, a my z kolei staramy się tę ofertę w taki sposób konstruować, żeby ona spełniała oczekiwania klientów bez konieczności dopłat.
Dobrze, ale jeżeli taki klient bierze taki motocykl w wypożyczenie jako czwarty, piąty czy szósty, bo takie motocykle, jak mówisz, są czasami na weekend, czasami na jeden dzień i zakocha się w tym motocyklu, to czy może go na koniec sezonu odkupić promocyjnie?
Aż oczywiście. Bardzo lubimy takich klientów i żeby było ciekawie, mieliśmy klienta, który trzy weekendy z rzędu brał Sportstera, którego koniec końców od nas kupił.
No wiesz, no bo to jest najlepszy test, bo nie przejmujesz się tym. Normalnie jak bierzesz motocykl na taki typowy test, przejażdżkę, żeby się przekonać co do motocykla, który wybierasz, to jest godzinka, no, maksimum. Nie można motocykla jeszcze poczuć, jak chodzi w zakrętach, jak się zbiera tak naprawdę, bo jeździmy po mieście, gdzie możliwości odkręcenia jest mniej, bo można stracić wiadomy dokument. Co za tym idzie, jeżeli mamy taki motocykl na dłużej, wyjeżdżamy sobie w trasę, pojedziemy, posmakujemy radości jeżdżenia motocyklem, bo to też jest ważne, wiesz, bo część osób posiada prawo jazdy motocyklowe, ale przychodzi taki moment, że no nie jeżdżą i w pewnym momencie wsiadają na Harley'a, dochodzą do wniosku, że to jest kurczę dokładnie to, czego brakowało mi w życiu. Zakochałem się w tym sprzęcie i taki klient po przejażdżce tym motocyklem przychodzi, kupuje nową sztukę, bo chce mieć taki niedotykany sprzęt.
Zgadza się. Natomiast jeżeli chodzi o jazdy demo, no to u nas funkcjonuje to jak w każdym dealerstwie. Mamy u nas jazda demonstracyjna to jest około 2 godziny, 2,5. Daje to jakby możliwość posmakowania motocykla, aczkolwiek nie do końca. I stąd właśnie pomysł na to, żeby stworzyć wypożyczalnię. Tu powiem taką ciekawostkę, jak Harley Davidson wprowadził Pan Amerikę, czyli dosyć mocno jakby wbił kij w kij mrowisko segmentu Adventure, mieliśmy całkiem sporo klientów pewnej niemieckiej marki motocykli, którzy wypożyczali Pan Ameryki na weekendy i część z nich de facto stała się naszymi klientami, bo jednak faktycznie poczucie jakby co daje, jak jazdy motocyklem można jakby zasmakować no, przynajmniej w ciągu jednego dnia.
No tak, no bo to jest okazja do sprawdzenia sprzętu, ale tak mówię, przy wypożyczalni jazda takim motocyklem w dalszą trasę daje pełne odczucie tego, co on potrafi i czy on nam naprawdę pasuje, czy przewyższa parametrami konkurencję. Ja przyglądałem się Pan Ameryce parę razy. Nie jest to mój styl, ponieważ ja nie lubię motocykli, które kucają przy siadaniu, tak je nazywam. Natomiast no, są za wysokie zwykle dla mnie, ja nie jestem jakimś tam troglodytą, żeby jeździć motocyklem marki, o której wspomniałeś bardzo enigmatycznie. Natomiast kiedyś w czasie zdjęć wywaliłem się na tym motocyklu, bo był dołek w trawie. Położyłem go na zerowej prędkości, nic mu się nie stało. Natomiast kiedyś doszedłem do wniosku, że to nie jest moja bajka. No ale jako że jesteśmy programem, który pokazuje różne motocykle, to pokazujemy również i te sprzęty, które kucają przy siadaniu. Dobrze, to teraz przejdźmy do następnej rzeczy. Co się dzieje, kiedy klient taki motocykl położy, wypożyczony? Czy one są ubezpieczone na tyle sensownie, żeby nie było kłopotu?
Oczywiście, to znaczy wszystkie nasze motocykle, które jeżdżą w wypożyczalni, Z racji tego, że jest to autoryzowana przez Harley'a wypożyczalnia, muszą spełniać kilka kryteriów. Przede wszystkim tak, co roku flota jest wymieniana, czyli siadając na motocykl, zawsze z początkiem sezonu mamy floty nowych motocykli z zerowym przebiegiem. Niekoniecznie to musi być dany rok modelowy, natomiast są to fabrycznie nowe motocykle. Druga sprawa to ubezpieczenie. Ubezpieczenie daje możliwość wyjechania z Polski tym motocyklem. My oczywiście musimy o tym wiedzieć i zabezpiecza kierowcę na terenie Unii Europejskiej oraz państw stowarzyszonych. Oczywiście kierunki egzotyczne, wschód i tak dalej odpadają. Kolejna ważna rzecz to wynajęcie motocykla, no tak jak wspomniałeś wcześniej, wszystkie serwisy, naprawy, ewentualna likwidacja jakichkolwiek szkód jest po naszej stronie. Klienta nie interesuje. Wiadomo, że jest w umowie określony udział własny. Pobieramy, tak jak każda wypożyczalnia, czy to samochodów, czy motocykli na świecie, pobieramy kaucję, tak, czego nie robimy na przykład w jazdach demonstracyjnych, no ale to jest jakby spowodowane tym, że musimy mieć pewność, że w razie jakiejkolwiek szkody no mamy środki, z których możemy to do wysokości udziału własnego klienta zlikwidować.
No i właśnie, i tutaj pojawia się ta opcja, o której nie wspominaliśmy jeszcze. Leasing to jest jedna z możliwości. Druga możliwość to jest właśnie wypożyczenie motocykla, które, jak wspomniał Marcin, często kończy się tym, że taki motocykl zmienia właściciela i staje się elementem, który pojawia się w garażu osoby, która testowała bądź wypożyczała. Zakochać się naprawdę bardzo łatwo. Dzięki, Marcin.
Dzięki, Olek, dzięki.
To będzie odpowiedź na pytanie, czy tylko ja zwariowałem, czy zwariował niedościgły Waldemar, czy cała rzesza ludzi, którzy jeżdżą w tej chwili na Triumfach Rocketach w różnych wersjach, w GT czy w wersji R. Profesor Igor testował Rocketa w wersji GT i z tego co wiem, wrażenia nieprawdopodobne.
No tak, mówisz, przysła kryska na matyska. W końcu i ja się doczekałem. Cała ekipa Motośladu już miała to pod sobą. Nie, to nawet nie świat zwariował. Ten motocykl jest po prostu idealny.
Wiesz co, właśnie to jest kapitalna rzecz, bo wiele osób do Triumpha Rocketa podchodzi na zasadzie rany boskie, ale to jest kolos. No w końcu największy produkowany silnik motowany w motocyklu, 2,5 litra. Wiesz, co mnie powaliło w tym motocyklu? Dbałość o szczegóły w wykończeniu. Wszystko w nim jest dopracowane, przemyślane. Ba, znawcy tematu mówią, że Triumph wyprodukował Rocketa jako urządzenie, które ma pokazywać potencjał firmy i tak naprawdę nie jest tak, że Oni zarabiają na tym motocyklu. Ten motocykl po prostu jest pokazowy. To jest taki sprzęt, na który wsiadasz i w pewnym momencie mówisz sobie, rany boskie, to jest niemożliwe, żeby taka kobyła tak chodziła po zakrętach i tak przyspieszała.
O właśnie, to jest sprzęt, na który wsiadasz i dosłownie po 10 minutach czujesz się jak u siebie. Jakbyś tym motocyklem jeździł od kiedy zdałeś prawo jazdy, jakbyś tym motocyklem uczył się pokonywać wszystkie winkle, jakbyś tym motocyklem od samego początku szlifował wszystkie swoje umiejętności. To jest po prostu niesamowite. Ja nie wiem, jakim to wyszło, ale wyszło po prostu fenomenalnie.
Igor, wiesz, twierdzą niektórzy, że tak szeroka tylna opona, tak potężne opony sprawiają, że on po tych zakrętach nie będzie chodził najlepiej. Wracam do jeżdżenia po zakrętach, bo to po prostu robi potworne wrażenie, kiedy wsiadasz na tego smoka, kładziesz się w zakręt tak sportowym motocyklem, nie wiadomo kiedy on chce się zmieścić w każdym łuku, w każdym winklu jest niezawodny. Dlatego, wiesz, mamy pod ręką manetkę, która jest tak sprzężona z tym potwornym silnikiem, że to, co zrobisz prawą ręką, natychmiast masz na zegarku.
No właśnie, cytując klasyka, mamusię oszukasz, tatusia oszukasz, ale przyrodę nie oszukasz. No to waży prawie 300 kg, opona z tyłu jest przeszeroka, no i czuć, jak bierzesz zakręt. No to tu nie ma co zmyślać, ale faktycznie, jak on już się w tym zakręcie pochyli, to masz to uczucie bezwzględnego kontaktu z rzeczywistością dookoła, masz uczucie kompletnego kontaktu z drogą, która jest pod tobą, z nawierzchnią, z którą te koła się stykają i rzeczywiście jedzie. No, trzeba się przyzwyczaić jednak faktycznie do przewalania tych 280 kg, jeżeli dobrze pamiętam ze specyfikacji gdzieś tam pod nogami. Trzeba się przyzwyczaić do tego, żeby faktycznie operować manetką, żeby on ładnie wstał później po tym zakręcie, ale rzeczywiście to, co dzieje się, dzieje się niemal jak w Yamasze. Aptekarsko, natychmiast i perfekcyjnie dozowalnie.
Wiesz co, to są systemy kontroli trakcji i myślę, że przy tym momencie kontrola trakcji jest jak najbardziej potrzebna. Chociaż niedościgły Waldemar nie używa tego sprzętu, on ma wyłączoną zawsze, ale w końcu to kierowca wyścigowy uwielbia jeździć driftem i driftuje tym motocyklem w sposób nieprawdopodobny. Niedługo pewnie będzie zmieniał oponę, tylną przynajmniej, bo daje do pieca równo. Bezproblemowy napęd wałem. Do tego wszystkiego bardzo pięknie wyeksponowane koło. W przypadku, już nieraz mówiłem o tym, w przypadku wersji GT tylne koło jest polerowane, ma takie, wiesz, piękne szprychy w srebrze. Natomiast, wiesz, jak się przyglądam motocyklowi, patrzę na to, jak on przyspiesza, ale jak hamuje. To jest nieprawdopodobne. Ten Zestaw hamulcowy sprzężony sprawia, że on zatrzymuje się wręcz w miejscu.
No właśnie, tu po raz kolejny pokazujemy, jak uniwersalnym zestawem hamulcowym jest Brembo Stylema. Sprzężenie ze sobą tej naprawdę wydajnej pompy, dużych zacisków, gigantycznych tarcz, podwójna z przodu oczywiście, daje nam możliwość zatrzymania tej jeżdżącej szafy gdańskiej niemalże w miejscu. I teraz, jak mówiłeś o Waldku, no faktycznie on przestaje zrywać przyczepność gdzieś tak na trójce. Ja jeżdżę spokojnie. Zresztą znasz mój emeryckie podejście do ekodrivingu. W tym przypadku faktycznie starałem się też pokazać, że tym motocyklem można tanio. Moje tanio skończyło się gdzieś tak na 5,85 litra na 100 średnio przy trasie 1200 km, którą zrobiłem. Objechałem nim Jurę Krakowsko-Częstochowską i tam, jak zapewne wiesz, w niektórych rejonach kraju jest tak, że w pewnym momencie dobra droga mówi, dobra, no, znudziło się teraz, już nie będzie tak fajnie. No i tak, polskie drogi patchworkowe, nie było problemu. Znak mówiący droga leśna utrzymana na odcinku 300 metrów, spoko, no dało radę. Wiadomo, no tutaj przy tych właśnie prawie 300 kilogramach to trzeba mieć troszkę samokontroli, żeby nie próbować czegoś tam udowadniać i uważać na to, żeby nie wpaść w piach, ale dało radę.
Profesor Igor jest człowiekiem, który jeździ na długie dystanse, ale nie spieszy się zbytnio. Jeżeli powiedział, że spalił 5 z groszami litra na 100 kilometrów, no to jest trudne do zrozumienia. 2,5 litra potworny silnik. Ja spalam zwykle 9,5 litra na 100 kilometrów, ale miałem kiedyś przypadek, kiedy eskortowałem jeden motocykl o pojemności 125 cm na trasie 400 kilometrów. Ja umierałem z nudów, no ale jechałem, to spalił mi 4 z groszami. Nie wiem, jak to jest możliwe. Przejdźmy teraz do świateł. Bardzo mi się podoba to, jak ten motocykl jedzie, zresztą w czołówce naszego programu jadą dwa Rockety z zapalonymi tymi światłami pokazujące znak Triumpha. To tak fajnie wygląda, ale to naprawdę widać. To nawet jak jedziemy między samochodami, oczywiście bardzo ostrożnie, to kierowcy widzą te dwie litery.
Bardzo. Do tego jeszcze, jak nas zastanie zmrok gdzieś na trasie, czego serdecznie nie polecam, jeżeli macie przyciemnioną szybkę. No dobra, nie każdy się jednak wykazuje taką roztropnością, ja na pewno nie. W każdym razie, jak nas zastanie zmrok, to te światła dają naprawdę pełne spektrum widoczności przed motocyklem. Tutaj już nie chodzi tylko o ten efekt światełek LEDowych ładnie wkomponowanych w reflektory z przodu. Chodzi też o to, że to jest full LED. Tam wszystko, co znajdzie się w środku, jest LEDowe i one zostały tak zaprojektowane, żeby strumień światła idealnie pokrywał drogę przed nami. Plus jak przełączymy się ze świateł mijania na światła drogowe, Rozjaśnił, no zmienił noc w dzień.
To powiedział profesor Igor, człowiek doświadczony życiowo, człowiek doświadczony na uczelni, człowiek także doświadczony motocyklowo. Nie jest może demonem prędkości, to od razu trzeba powiedzieć, bo profesor Igor jak się przemieszcza, to robi to dostojnie, jak przystało na wykładowcę uniwersyteckiego. Proszę Państwa, Triumf Igor. Uch.
No tak, dziękuję bardzo, to podsumowuje cały ten test, dzięki.
Gazela. Obiekt marzeń wielu motocyklistów, nowoczesność, silnik 175 cm, istny ogień. Pojawiła się w filmie Motodrama. Ja wszystkim polecam ten film, bo film naprawdę niesamowity. Jacek Fedorowicz zasnął przy wędkowaniu, miał rower z silniczkiem, no i nagle wyśniła mu się cała kariera żużlowa, motocrossowa. No i była tam pewna scena, kiedy to Jacek Fedorowicz, zakochany niebywale w Krystynie Sienkiewicz, motocyklistce zresztą w kasku w szachownicę, został porwany przez ludzi z obcego, bardzo dalekiego, ale bardzo bogatego kraju, po to tylko, żeby zaprezentować mu motocykl najnowszej generacji. No i potem Jacek Fedorowicz tym motocyklem ucieka z miejsca, w którym był przetrzymywany, i Krystyna Sienkiewicz zbliża się do niego gazelą i mówi, wyprzedza go, zrównuje i mówi: nie ma to jak nasza gazela. Porzucają tam ten motocykl, w biegu Jacek Fedorowicz przesiada się na gazelę i odjeżdżają przed pościgiem. Tak to mniej więcej wyglądało w filmie Motodrama. Polecam ten film, naprawdę niesamowity, trochę niedoceniany film. Wracamy do motocykla. Motocykl powstał jako dzieło designerów. W tamtym czasie to naprawdę była konstrukcja powalająca na kolana.
No dokładnie, to był najnowszy krzyk mody. No to co mówiłeś o filmie Motodrama. Ja pamiętam dokładnie, co oni mówią. Naszej gazeli nic nie dogoni. I oni uciekają, słuchaj, po pierwsze przed motocyklem japońskim, gdzie go oczywiście przeganiają. Po drugie uciekają przed amerykańskim samochodem, który też nie jest w stanie gazeli dogonić. Ale tak na poważnie, pamiętajmy, moc 2 razy większa niż w naszej poczciwej WSC 125. Tu jest prawie 14 koni. Słuchaj, jak się przesiadałeś z takich 6 czy 7 koni na coś, co miało 14 koni, no to po prostu musiałeś, wiesz, dobrze być ubranym, bo cię mogło zdmuchnąć.
A trzeba od razu powiedzieć, że hamulce <clears throat> nadal były bębnowe. W związku z tym to, co się rozpędza szybko i jedzie szybko, wcale nie musi się tak samo lepiej zatrzymywać niż to coś, co... Bo chociaż średnica bębnów taka dość konkretna.
No, średnica bębnów dość konkretna. Słuchaj, to co tam też rozmawialiśmy, tutaj Gazelę chroniło, z tego co pamiętam, 8 bądź 9 różnego rodzaju patentów. Słuchaj, to jest motocykl, gdzie z obydwu hamulcy masz obsługiwane światło stop, MZ tego nie miała. Masz w 68 roku masz 12-woltową instalację, MZ tego nie miała. Słuchaj, masz tutaj wiele takich fajnych rozwiązań i powiem ci, MZ takich bajerów nie miała.
Na pewno te materiały nasze no nie były takie, wiesz, no super ekstra nadzwyczajne, ale Gazela marzeń, którą też tutaj jeden pan tam pokazuje, oryginalnie miała mieć rozrusznik. Słuchajcie, kierunkowskazy. To był motocykl, który jakby wszystkie te pozostałe sprzęty produkowane do końca lat 60. naprawdę przewyższał. Jeżeli ta produkcja byłaby kontynuowana, jeżeli rozwijana, jeżeli ta Gazela nie wyszłaby na rynek taka uboga, jak wyszła na ten rynek, ze względu na to, że musiała być troszeczkę tańsza, wiadomo, no to na pewno no to by była konstrukcja, no, która tam na tym rynku wschodu mogłaby naprawdę wiele zawojować.
Rozwijana.
Natomiast gdzieś to zostało powalone, motocykl był produkowany przez niecałe 2 lata, ale i tak swoje zrobił.
To był motocykl, który był testowany w pewnym bardzo kultowym dla pilotów miejscu.
Słuchajcie, motocykl Gazela był badany w tunelu aerodynamicznym. To już możemy sobie dzisiaj wyobrazić, jaki nacisk tutaj kładziono na osiągi, na to, jak ten motocykl wygląda, na wszystko. Jak patrzymy na ten motocykl, to on jest wręcz kosmiczny. Na tle tego, co było w latach 60., to jest kosmos.
Wiesz, my naprawdę nie musieliśmy się wstydzić w tym okresie, patrząc na konstrukcje nawet japońskie. One były też archaiczne, były też zrobione jak zrobione. Dopiero pan Honda wysłał swoich specjalistów do Europy, do Stanów. Kupili wszystkie możliwe motocykle, sprawdzili, co jest w nich najlepszego i zrobili Hondę już taką, jaką znamy my, jako codzienną maszynę, która jeździła znakomicie. Ale motocykl musiał żyć w czasach, kiedy wszystko się mogło przydać, czyli głównie paliwo, kradziono paliwo, kradziono klucze. Ten motocykl miał masę ciekawych zabezpieczeń. Opowiedz o nich.
Słuchaj, no przede wszystkim zabezpieczenie takie. Po przekręceniu kierownicy w prawą stronę i zamknięciu zamkiem nie jesteś w stanie dostać się do zbiornika paliwa, czyli do tej klapki, pod którą jest korek wlewu paliwa. Zabezpieczone również jest siedzenie, nie jesteś w stanie go podnieść. Nie jesteś w stanie tego paliwa ani z góry, jak to się mówi, ściągnąć wężykiem, ani z dołu tym wężykiem go ściągnąć, bo też nie masz dostępu. Także takie były zabezpieczenia bardzo fajne i naprawdę wiele pomysłów, no na pewno o wielu z nich nie powiemy, ale jak patrzymy na kształt tego motocykla, to sobie możemy wyobrażać, że naprawdę to była klasa sama w sobie.
Do tego przelewanie gaźnika. No, gaźnik trzeba przelać, jak się już go chce odpalić. Też w bardzo ciekawym miejscu tajemnie ukryty przycisk.
Dokładnie, dla osób niewtajemniczonych Gazela była nie do odpalenia. Przede wszystkim posiadała stacyjkę czterobiegowo pozycyjną, gdzie tak naprawdę, wiesz, taki ten gwóźdź już od zwykłej WS-ki nie pasował. Także wiesz, jak tu zgubiłeś kluczyk, to miałeś po prostu problem.
Bardzo mi się podoba naklejka PL. Wiadomo, że jak się wyjeżdżało z Polski, to trzeba było mieć taką naklejkę na pojeździe, bo inaczej za granicę nie wypuścili. To też świadczy o tym, że parę osób porywało się na takie trasy.
Ja myślę, że parę osób na takie trasy się porywało. W ogóle też co powiem, producent zakładał żywotność tego silnika na 35 tysięcy, więc to nie było byle co na naszym słabym oleju.
Rozmawialiśmy kiedyś o gazeli, która ma powstać, może kiedyś powstanie. Gazeli, która ma być repliką tej, która pojawiła się na wystawie w Moskwie. I podobno zrobiła tam takie wrażenie, ona już miała rozrusznik, parę innych rzeczy, takie wrażenie, że Ruscy powiedzieli nie nada. No i tak się to skończyło.
No dokładnie, mówię, produkcja Gazeli to są niecałe 2 lata, cała SHL się zamyka w roku 70 i na rynku pozostają już tylko no, motocykle spod znaku WSK, które przejęły trochę silnik, przejęły różne inne elementy od Gazeli, także ta Gazela tak naprawdę żyła w częściach innych sprzętów, no można powiedzieć do końca, do połowy lat 80.
Żyła w częściach.
Także możemy sobie po prostu wyobrazić, że była taką konstrukcją no naprawdę no, dobrze policzoną.
Ciekawe, jakby się rozwijała polska motoryzacja, gdyby nie brat zza wschodniej granicy, który kontrolował co tylko można było. Przypominam, że Junak, nasz kochany Junak, przestał być produkowany, dlatego że podzielono Europę na kraje, które mogą produkować dwusuwy do pewnej pojemności. Niemcy mogli robić 250 i trochę wyżej, Czesi też, my mogliśmy robić do 1,75. Przestaliśmy robić czterosuwy, dlatego że oni sobie zachowali prawo do produkowania motocykli czterosuwowych. Jakież samochody by jeździły wtedy po polskich drogach? I Syreny Sport, i Syrenka 110. Wszelkie możliwe opcje były dławione czym prędzej, jeżeli coś było za dobre. Tak niestety stało się też z Gazelą. Bardzo mnie ciekawi, jak ten motocykl by wyglądał dziś, gdyby nie kłody rzucane pod nogi przez wielkiego brata. Michał, dzięki ci wielkie za to, że pokazałeś.
Co jeszcze chciałem powiedzieć, przepraszam, że przerywam.
Mów.
Gazela również powstała z silnikiem dwucylindrowym, czterosuwowym, gdzie w założeniach miała osiągać tam 140 na godzinę, przy tym zużywając 3,5 litra paliwa. Także możemy sobie wyobrazić, żeby to dalej tak szło, to myślę, no bylibyśmy no może teraz gdzieś nawet i w czołówce.
Tak pewnie by było.